A oto prawdziwa historia Megan. Była szczęśliwą małą dziewczynką. Miała mamę Elinor i tatę Fabiana. Byli szczęśliwi. Aż do tego, kiedy Fabian stał się jej zabójcą, ale Megan o tym nie wiedziała. Papa, mama myślała. Aż do kiedy, kiedy zobaczyła, że tata miał wyrzuty sumienia i ranił się nożem. Megan, Megan uciekła z domu, a tata próbował ją zatrzymać, ale to nic nie dało. I to była prawdziwa historia yy, tej. <laughs> Dlaczego ja ciągle jej zapominam jej imienia? Yy, te. Megan. Sorry, że tak brzydko malowałam. Robiłam to na szybko. Do następnego odcinka. Pa!